Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Nie jestem specjalistą od spraw gospodarczych i nie lubię się wgłębiać w to w sposób szczególny, ale zerknąłem, o co tak naprawdę chodzi z tą wielką aferą działki związanej z C P K. No bo mówi się o tym, krzyczy się o tym, ktoś został zawieszony. Sprawdźmy więc w paru słowach, o co tu chodzi i czy rzeczywiście jest afera. Czy może ktoś to rozdmuchał. Otóż media ujawniły, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa sprzedał stusześćdziesięciohektarową działkę w Zabłotnicy, spółce powiązanej z właścicielami firmy, firmy Dawtona. I to jest działka, która leży na planowanej trasie linii kolejowej wiodącej do Centralnego Portu Komunikacyjnego. To mi przypomniało natychmiast, jak kiedyś pewna pani związana z kulturą w Płocku, gdzie przyjeżdżam bardzo często na spotkania autorskie, opowiadała mi, jak powstawał drugi most na Wiśle, bardzo potrzebny w Płocku. I kiedy ta decyzja się pojawiła, była jeszcze niejawna, to pewni ludzie związani blisko z władzą miejską natychmiast rzucili się wykupywać działki w miejscu, gdzie ten most miał powstać, być osadzony i oczywiście po drodze, tam gdzie była wyznaczona przyszła droga do tej przeprawy rzecznej. Później były mocne działania prawne, procesy, wywłaszczenia cuda. No bo działka, którą można kupić za dwadzieścia tysięcy na przykład, czy pięćdziesiąt tysięcy, nagle będzie warta pół miliona. No bo jej znaczenie gospodarcze wzrasta. To było tylko takie skojarzenie, bo przypuszczam, że po to właśnie ta działka była sprzedana. Oczywiście ja tutaj nie twierdzę, że właściciele firmy Dawtona są zamieszani w jakieś przestępstwo, bo nie mam na to żadnych dowodów. Chodzi tylko o to, że oni uprawiali tę działkę, dzierżawili ją, mogli ją dzierżawić dalej. Coś tam było uprawione. I nagle na ostatnim etapie funkcjonowania tego dziwacznego, dwutygodniowego rządu Morawieckiego, kiedy on udawał, że szuka większości, w ogóle tego nie robił. Prawie nie było śladów poszukiwania większości. Chodziło tylko o to, żeby mieć więcej czasu na dokończenie pewnych operacji, głównie finansowych, także maskujących, bo przecież wiele operacji zostało zamaskowanych, wiele dokumentów zniszczonych.
No i tutaj ta operacja pojawiła się jako jedna z ostatnich. sto sześćdziesiąt hektarów, które sprzedano. Umowa ostatecznie została podpisana pierwszego grudnia dwudziestego trzeciego roku. Więc na dwanaście dni przed ostateczną utratą władzy przez ludzi PiS. Tak na finiszu. Przypadek? No ale jaki przypadek, skoro wszystkie sześć dokumentów, zezwoleń, pieczątek, potwierdzeń i tak dalej i umowa zostały wygenerowane, zdobyte, opieczętowane w ciągu dwudziestu czterech godzin. No to takie rzeczy nie dzieją się w ciągu doby zwykle. To trwa tygodniami, czasem miesiącami. Nawet jeżeli sprawa jest klarowna, oczywista. Urzędnicy dają sobie czas na wydanie zezwoleń, podbicie pieczątek, ale nie tutaj. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa twierdzi w takich publicznych komunikatach, że w umowie nie zawarto prawa odkupu. Co to znaczy? Że nie ma możliwości, bo zwykle jeśli jest prawo odkupu, ono trwa do pięciu lat, że nie ma możliwości oddania pieniędzy i powrotu prawa własności do tego ośrodka, czyli de facto do Skarbu Państwa. Tymczasem Przemysław Czarnek w poranku Radia Republika powiedział, bo on to mówi oczywiście do swoich wyznawców, inne informacje do nich nie docierają. Kiedy wchodzę na różne strony, profile ludzi związanych z Republiką, to setki, setki ludzi naprawdę pisze tylko Republika, słucham tylko i widzę, oglądam tylko Republiki. Zatem to inne informacje do nich nie dotrą. Czarnek powiedział w poranku Radia Republika: działka ta może być odkupiona przez Skarb Państwa przez kolejne pięć lat, a zatem jeszcze do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku po cenie zbycia, czyli za te dwadzieścia dwa miliony w każdym momencie, jeśli tylko będzie ona potrzebna. Oprócz tego, że zawsze może być wywłaszczona zgodnie z przepisami prawa, jeśli będzie to na cele publiczne. Ale co najważniejsze, może być odkupiona za te same pieniądze, za które została zbyta. Gdzie więc jest afera? <laughs> Panie Czarnek, no. No z willami rozdawanymi też nie ma afery, no nie? Bo niby wolno. Wprawdzie tamte procedury. Swoją drogą, jak się ma sprawa ewentualnego śledztwa z tymi willami? Bo tak jakoś ucichło. Wiem, że spraw pisowskich są setki, ale tu też chętnie bym się dowiedział. Spróbuję i dam Państwu znać, na jakim to jest etapie. Otóż Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa Nie ma według tej umowy prawa odkupu działki. Ale Piotr Wielgomas, właściciel terenu, syn założyciela grupy Dawtona, powiedział, że ten Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa ma prawo odkupu działki po ustalonej cenie. No to pytanie, jest ta, w tej umowie taka klauzula, czy nie ma? Bo prokuratura twierdzi, że nie ma. Dlatego będzie to utrudnione odzyskanie tej działki, jeśli będzie potrzebna pod te pociągi. Wątpliwości budzi pytanie, dlaczego na szybko, jak mawiała moja babcia, na chybcika, została ta działka sprzedana. I to wbrew nawet protestom ludzi z, ze spółki Centralny Port Komunikacyjny. Bo spółka działa od dawna, prezesi biorą po kilkadziesiąt tysięcy, brali, biorą, zarządzają łąką, krowami. Ja wiem, że tam muszą trwać procedury związane z projektowaniem, wywłaszczaniem i tak dalej. Oczywiście spółka C P K zaczęła od finansowania remontów kościołów i rozdawnictwa pieniędzy na jakieś wskazane przez pisowców fundacje. To jest absolutnie karygodne. Absolutnie, dlatego że to są nasze pieniądze. Jeżeli ten centralny port komunikacyjny ma powstać za nasze, za pożyczone, to nie są to pieniądze zarządu. Nie wolno im wydać nawet na fajki, jeśli są palący, niech to kupują z prywatnych pieniędzy, a tym bardziej rozdawać na remonty jakichś prywatnych budynków typu kościół, typu sala jakaś, typu klub. No nie. Jeśli spółka jest prywatna i zarząd podejmie decyzję, że finansuje schronisko dla zwierząt na przykład i są na to procedury, to nie nasza sprawa, bo właściciele w ten sposób uszczuplają swój zysk, żeby działać pro publico bono. Okej. Wtedy mogą nawet finansować remont jakiegoś kościoła, bo to oni decydują, to są ich pieniądze, ale nie przy spółkach Skarbu Państwa. Działkę kupiono za prawie dwadzieścia trzy miliony złotych, co już wówczas było ceną zaniżoną. Ale dziś szacuje się jej wartość wolnorynkową na czterysta milionów. I myślę, że to jest clue sprawy. Ponieważ według prokuratury, która wszczęła śledztwo, ta działka została kupiona i w umowie nie ma klauzuli prawa odkupu, to teraz nawet wywłaszczenie, jeśli by było konieczne, to ono musi brać pod uwagę obecną wartość działki i zawierać odszkodowanie, oprócz zwrotu kosztów zakupu, odszkodowanie zgodne z aktualną wartością działki. Czy o to chodziło przy sprzedaży? Niekoniecznie.
Mogło chodzić o to, żeby ta działka utrzymała się jak najdłużej w rękach pewnych ludzi, a potem, żeby C P K w wersji pisowskiej, gdyby nie zmieniła się władza, uniosło ręce, powiedziało: ojej, przykro nam, musimy wydać czterysta milionów, no bo ta działka jest nam potrzebna, a jest prywatna. I byłoby się czym dzielić, tak? To jest, to nie jest mój zarzut, to jest moje domniemanie, biorąc pod uwagę, jak funkcjonowali ludzie PiSu. Dlaczego podejrzenia budzi ta sprzedaż? Bo nastąpiła bardzo szybko i tuż przed zmianą władzy. W ramach dwóch tygodni zacierania śladów i kończenia pewnych procedur rozkradania państwa. Bo była właśnie bardzo szybka, wbrew normom, jakie się przyjmuje przy takiej sprzedaży. Bo nastąpiła wbrew sprzeciwowi wyrażonemu przez władze spółki Centralny Port Komunikacyjny, bo oni wiedzieli, że tamtędy ma iść kolej, więc będzie to potrzebne. Ale nie. Bo cena sprzedaży była bardzo niska. To oznacza, że na tej różnicy ktoś bardziej chciał zarobić. Generalnie zarzuty dotyczą na razie potencjalne zarzuty prokuratorskie, a na pewno zarzuty medialne tego, że ktoś przekroczył uprawnienia. Pewnym śladem, że tu rzeczywiście jest afera, jest samo zachowanie Jarosława Kaczyńskiego, który dostrzegł, że wizerunkowo tracą na tym potwornie i zawiesił w prawach członka PiS do czasu wyjaśnienia sprawy sprzedaży działki. Po pierwsze Roberta Telusa, który pełnił funkcję ministra rolnictwa i rozwoju wsi w tamtym rządzie. Po drugie Rafała Romanowskiego, byłego wiceministra, czyli podsekretarza stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Potem zaraz podjął decyzję, że zawiesi także Waldemara Humięckiego, który był szefem Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, czyli instytucji, która zbyła, sprzedała działkę wbrew rekomendacjom spółki C P K. No i został zawieszony także Jerzy Wal, były zastępca dyrektora oddziału tego Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, ponieważ to on bezpośrednio podpisał umowę, fizycznie on, jego podpis tam brzmi. Oczywiście, czyli ci ludzie powiedzą, zresztą Robert Telus się wypowiadał kilkakrotnie, a ja nic nie wiem, nie pamiętam, to tak było na szybko, coś tam się działo, no co powiedzą? Tak, próbowaliśmy kolejny wałek zrobić, ale nam nie wyszło, trudno.
Czarne chmury w tej kwestii zbierają się także nad Marcinem Horałą, bo był wówczas pełnomocnikiem rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego. Pełnomocnik rządu powinien trzymać rękę na pulsie tych kluczowych spraw. No także terenu, na którym ma być ten port. On oczywiście twierdzi, że nic nie wiedział, to się stało samo i w tydzień później, czyli ósmego grudnia, wysłał pismo do tego Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa z wezwaniem, żeby tej działki nie sprzedawać. Ciekawe, że sprzedano ją tydzień wcześniej. Nie wiedział? To źle, to znaczy, że nie dopełnił obowiązków, bo miał wiedzieć. Wiedział i udaje głupiego. Ja pamiętam tylko Marcina Horałę, który powiedział siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeżeli ktoś cokolwiek ukradł niezgodnie z procedurami, to oczywiście musi oddawać. Być może to była jego pomyłka freudowska, ale bardzo ładnie pokazuje, jak funkcjonowała zorganizowana grupa przestępcza PiS, zarządzająca naszym państwem, wyniszczająca systemowo budżet państwa, system prawny państwa, system świadczenia usług państwowych. Oni stworzyli wewnętrzne procedury rozkradania. Podzielili się na pewne koterie. Ci kradną z RARS-u, ci z ministra Ministerstwa Sprawiedliwości, ci ze spółek Skarbu Państwa, ci skądś tam. No i Marcinowi Horale się wyrwało, że jeżeli ktoś kradł niezgodnie z tymi procedurami stworzonymi wewnątrz mafii PiS, to oczywiście będzie musiał oddawać. Jeśli ukradł natomiast zgodnie z procedurami, no to nie. Oczywiście dziś widzimy, że dzięki działaniom Waldemara Żurka i ludzi z nimi, z nim związanym, pisowcy będą musieli oddawać, nawet jeśli kradli zgodnie ze swoimi procedurami. Mam nadzieję, że wkrótce pojawią się nie tylko informacje o zatrzymaniach, aresztowaniach, ale wkrótce ktoś serio zacznie się zastanawiać, gdzie te pieniądze kradzione systemowo przez ludzi PiS są, co za nie kupiono. Bo zgodnie z prawem wszystko, co z tych pieniędzy zostało kupione, wydane, może zostać zajęte na poczet roszczeń Skarbu Państwa. Domy, nie domy, samochody, nieważne na kogo są zapisane, przepisane. Nawet jeśli ktoś kupił w dobrej wierze, trudno. To jest tak, jak się kupuje kradziony samochód, przyjdzie policja i nam go odbiera. Nawet jeśli nie mieliśmy absolutnie świadomości, że jest kradziony, bo papiery były w porządku, tak? No to tak samo to niestety <laughs> działa. Niestety mówię, bo może się pojawić sytuacja, że ktoś w dobrej wierze kupił działki, domy, akcje, pojazdy i tak dalej, i tak dalej.
Więc nawet ci pisowcy, którzy kradli zgodnie z procedurami, mogą mieć problem. Prokuratura zna zapewne takie amerykańskie powiedzenie przy ściganiu mafiozów. Follow the money. Podążaj za pieniędzmi. I wtedy wiadomo, gdzie one są, wiadomo, kto je przerzucił, o co chodziło. Oczywiście pan Horała tłumaczy się, że C P K składało odpowiednie wnioski, żeby zablokować sprzedaż tej działki, ale działka została sprzedana, choć nie powinna, że służby powinny sprawdzić, kto dokładnie za to odpowiada, na przykład za zatajenie przed ministrem istotnej okoliczności sprzeciwu C P K wobec sprzedaży. Służby były ich, ministerstwa ich, C P K ich, spółka ich. Przypuszczam, że w tym ośrodku, jakżeż on się zwie, Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, tam też działali ich ludzie, bo oni wszędzie wrzucili swoich. W związku z tym to dziwne, że nie potrafili się porozumieć, a może to jest tylko taki listek figowy. Krótko ujmując, prokuratura wszczęła w tej sprawie śledztwo. Z jej komunikatu wynika, że za takie działania, jeśli były celowe i miały na celu odniesienie korzyści majątkowych, grozi kara pozbawienia wolności od roku do dziesięciu lat. Sprzedajemy działkę za niecałe dwadzieścia trzy miliony, potem ją odkupujemy jako państwo za trzysta, czterysta milionów, a choćby i za dwieście. Zostaje zysk. Zawsze można coś z tym zyskiem zrobić, bo nie zakładali, że przegrają wybory. A teraz, panie Horała, czy kradliście zgodnie z waszymi procedurami, czy nie? Trzeba będzie za to odpowiedzieć, a gdzie się da. Trzeba będzie oddać te frukta, jak mówią niektórzy, owoce działalności przestępczej. Tak to widzę.